Cześć! Witajcie w 10., ostatnim odcinku serii Poskramiacz e-booków. Przez całą serię, przez 10 odcinków obalałem najpopularniejsze mity, które wywiązały się wokół e-czytelnictwa. Teraz pozostał mi do obalenia mit ostatni oraz bardzo dobra książka do zrecenzowania. Ja nazywam się Miłosz Konarski i zapraszam Was na kolejny odcinek Poskramiacza e-booków. A tą dobrą książką, o której będę dzisiaj mówić, to Bogowie muszą być szaleni Anety Jadowskiej. Główna bohaterka, Dora Wilk, jest policjantką. Policjantką, ale jednocześnie czarownicą. Cała akcja dzieje się w Toruniu, Trójmieście, generalnie tych północnych miastach, tamtych okolicach, w ich realnych przedstawicielach i powiedzmy magicznych odpowiednikach. W tej części Dora już zrezygnowała z bycia policjantką, jest prywatnym, magicznym detektywem. W rozwiązywaniu zagadek pomagają jej Miron, czyli diabeł, oraz Joshua, czyli anioł. Jest to naprawdę bardzo ciekawe towarzystwo. Jaka jest Dora? Dora jest kobietą, która doskonale wie, czego chce, wie, co zrobić, żeby to osiągnąć, łatwo się wkurzającą, a jednocześnie niesamowicie czułą, osobą, która nie dopuszcza, aby słabszym działa się krzywda, która w pewnym sensie próbuje naprawić całe zło tego świata, osobą z bardzo dobrym gustem muzycznym i osobą z fajnym, ciętym poczuciem humoru. Ta książka jest niesamowita pod tym względem, że jest tam niesamowicie wymieszane wszystkie wierzenia, wszystkie mity. Chodzi mi o istoty magiczne. Bardzo ciekawe jest tutaj pokazane, jak te systemy, czyli system magiczny, system chrześcijański, się przenikają. Jak one na siebie wpływają. Oczywiście nie ma mowy o tym, żeby wampiry, wilkołaki, anioły, diabły, wiedźmy, elfy i mnóstwo, mnóstwo innych stworzeń żyły ze sobą w pełnej zgodzie i harmonii, tak? Są to jednak zupełnie, może nie tyle wrogie, co obce sobie systemy. Jednak kiedy tym wszystkim systemom zaczyna zagrażać jeden wspólny wróg, znacznie potężniejszy, taki, z którymi sobie nie poradzą sami. Nagle okazuje się, że główna bohaterka, Dora Wilk, ma niesamowite zdolności jednoczenia ludzi i mówiąc ludzi, nie mam na myśli ludzi, tylko właśnie Wszystkie istoty. Jest to jedna z tych lżejszych, bardziej rozrywkowych książek, ale na pewno Wam ją polecam, jak zresztą całą serię. Niesamowicie wciąga, świat tam przedstawiony jest zupełnie inny. Nie spotkamy nigdzie czegoś takiego. Są bardzo ciekawe niektóre koncepcje. Główna bohaterka wzbudza mnóstwo sympatii i oczywiście możecie ją kupić w promocyjnej cenie na portalu koobe.pl, który jest również patronem całej serii Poskramiacza e-booków. Link do tej książki w formacie E macie w opisie. Teraz natomiast przyszedł czas zmierzyć się z 10., ostatnim mitem. Ostatnim mitem, który brzmi: nie kupuję e-booków, bo kolekcjonuję papierowe wydania. Ten mit będzie mi akurat bardzo łatwo obalić, a to dlatego, że sam zacząłem czytać e-booki, sam się do nich przekonałem, właśnie po to, aby móc spokojnie kolekcjonować papierowe wydania. Każdy z nas, czytelników, ma takie książki, które kupuje, a bo akurat natchnie go chwila, bo są w promocji, a są też takie serie, czy takie książki, które po prostu musimy mieć. I takie książki chcemy mieć na półkach, żeby stały, ładnie wyglądały. Jak najbardziej ja nie mam zamiaru odwodzić Was od pomysłu kolekcjonowania książek, bo to się zupełnie nie zgadza jakby też z moją naturą. U mnie działa to tak. W formacie E, w formacie elektronicznym kupuję jedynie te książki, co do których może nie powiem, że nie jestem przekonany, ale nie są to te takie moje topowe serie. Takie książki, które wiem, że mając okazję bym pewnie przeczytał, będą mi się podobały, ale nie jest to coś, co muszę mieć na półce. Wiadomo, e-booki są tańsze niż wersje papierowe, dzięki czemu po kupieniu dwóch, trzech e-booków zamiast w formie papierowej książki, której nie musimy mieć, dwie, trzy książki pozwalają nam oszczędzić na egzemplarz jednej książki, którą po prostu mieć musimy. I dzięki temu e-czytelnictwo, e-booki są mega przyjazne dla kolekcjonerów, ponieważ pozwalają zaoszczędzić pieniądze, które oczywiście później wydamy na te książki, które chcemy, żeby stały i ozdabiały naszą półkę. Tak więc mit 10. Nie kupuję e-booków, bo kolekcjonuję papierowe wydania. Też za bardzo nie ma prawa bytu. I takim oto sposobem wszystkie mity zostały obalone. Seria Poskramiacz e-booków jeszcze się nie kończy.
Czeka nas jeden jeszcze film. Film konkursowy, w którym będzie opisane zadanie konkursowe, a do wygrania będą oczywiście kody na e-booki. Tak więc w tym momencie nie żegnam się z Wami, nie kończymy jeszcze z poskramiaczem e-booków, jeszcze jest jeden ostatni film z tej serii za 2 tygodnie. Przypominam, że książka, o której dzisiaj mówiłem, czyli Bogowie muszą być szaleni Anety Jadowskiej, możecie kupić w promocyjnej cenie na portalu koobe.pl. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji. Cześć!